Dzień dobry.
Dzień dobry, pani dyrektor.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie pana redaktora oraz naszych radiosłuchaczy.
Zmiany w egzaminach. Co prawda mamy do nich jeszcze kilka miesięcy, prawda, bo będą w maju zarówno te ósmoklasistów, jak i maturalne, ale lepiej wiedzieć wcześniej i wcześniej móc się do tego przygotować. Zacznijmy może od tych, gdzie zmiany będą mniejsze, czyli właśnie absolwentów ósmych klas. Jak to będzie wyglądało?
Jeśli chodzi o ósme klasy, to już po raz kolejny egzamin ósmoklasisty odbędzie się w miesiącu maju. No i będzie, będzie ten egzamin odbywał się z trzech przedmiotów: język polski, matematyka, język obcy nowożytny. Natomiast chciałabym zaznaczyć, że wbrew pozorom do tego egzaminu maturalnego czasu mamy bardzo niewiele i chciałabym bardzo mocno, żeby ta audycja i wiele innych, które mam nadzieję jeszcze odbywać i w radio, i w innych środkach masowego przekazu, była też taką, takim, takim elementem jakby sprawnego przygotowania się do egzaminu maturalnego. Bo już pod koniec, do końca września należy złożyć deklarację maturalną wstępną, czyli określić się, jakie chcemy maturzysta zdawać przedmioty na egzaminie maturalnym, czyli tak naprawdę czemu zamierza poświęcić w sposób intensywny ten czas, który do egzaminu maturalnego pozostał. Egzamin będzie w maju, więc jeżeli wyjmiemy przerwy świąteczne, ferie zimowe, to takiej realnej, intensywnej, intensywnego czasu na przygotowanie nie pozostaje aż tak wiele. A z drugiej strony, jeśli on będzie w sposób właściwy wykorzystany, to absolutnie jest to na pewno optymalny czas, żeby zmobilizować się, przystąpić do egzaminu maturalnego i ten egzamin maturalny w nowej formule, w formule dwa tysiące dwudziestego trzeciego zdać, jeśli to są absolwenci ósmej klasy. Oczywiście mamy jeszcze formułę dwa tysiące piętnaście i ona dotyczy...
Znaczy, przepraszam, czwartej klasy liceum, bo o tym rozmawiamy teraz.
E, tak, znaczy my w dwa tysiące dwudziestym trzecim, trzeba powiedzieć, będziemy przeprowadzali egzamin maturalny w dwóch formułach. Jedna formuła to jest dla tych, którzy są absolwentami gimnazjów, ale uczą się, pobierają naukę w czteroletnich technikach i to dla nich ten egzamin maturalny w formule dwa tysiące piętnaście. A druga formuła to jest formuła tych, którzy uczą się według podstawy programowej nowej, ukończyli szkołę, klasę, szkołę podstawową ósmo, oś, ośmioletnią i przystąpią, są absolwentami czteroletnich liceów ogólnokształcących i będą przystępowali w, w nowej formule do egzaminu maturalnego.
Letnią. Ponieważ wszystkich chyba bardziej interesuje to, jak będzie ta nowa matura, nowa formuła wyglądała, może przejdźmy do tego.
Bar- bardzo proszę.
Więc zacznijmy od tego, że będą to trzy przedmioty pisemne na poziomie podstawowym i jeden do wyboru. Tak jak to było dwa lata temu, trzy lata temu.
Tak.
Będą trzy przedmioty pisemne oraz jeden do wyboru, ale to co ważne, te przedmioty były nauczane według nowej podstawy programowej. I chciałabym to bardzo mocno zaznaczyć, że ponieważ były uczone według nowej podstawy programowej, to w konsekwencji ten egzamin musi przebiegać nieco inaczej. On będzie w, ty, w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim jakby oparty na wymaganiach, czyli na nieco okrojonej, nazwijmy to, podstawie programowej, tak kolokwialnie, natomiast, natomiast nadal jest to ta nowa podstawa programowa. W związku z tym chciałabym uspokoić też jakby opinię publiczną, bo docierają do nas no, wiele takich głosów pełnych niepokoju, że to będzie trudniejszy egzamin. Jeśli byśmy tak patrzyli, może rzeczywiście porównując, ale nie można porównywać tych dwóch rzeczywistości, to pewnie z języka polskiego jest to egzamin nieco rozszerzonej, w rozszerzonej koncepcji, o tym za chwilę powiem. Ale chciałabym mocno zaznaczyć, że ci uczniowie uczyli się według nowej podstawy i uczą się według nowej podstawy programowej. Dla nich nie jest to zaskoczenie. Oni dokładnie przez nauczycieli są przygotowywani do tej nowej koncepcji.
Na czym będą polegały te zmiany?
Przede wszystkim, jeśli chodzi o język polski, bo tutaj najwięcej jakby kontrowersji jest, po prostu jest, pan redaktor mówił o egzaminie pisemnym, ale wraca egzamin ustny. Egzamin ustny z języka polskiego oraz z języka obcego nowożytnego. I też bardzo wielu maturzystów mnie pyta, będzie pewnie pandemia, będzie, będą, no tak próbują jeszcze maturzyści nieco zaklinać rzeczywistość. Ja chciałabym zapewnić, że egzamin maturalny ustny w tym roku się odbędzie. Jesteśmy do tego przygotowani, nawet gdyby sytuacja była.
I będą dwa pytania zamiast jednego.
I to będą dwa pytania. Jedno pytanie będzie z tak zwanej zadań tak zwanych jawnych, a drugie z zadań, o, o, tym, o nich za chwilę powiem, jawne. To jest zbiór, zbiór pytań, tak można powiedzieć zadań, które są już opublikowane na stronie Centralnej Komisji Egzaminacyjnej na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Czyli jest to pewien zbiór zadań, z którym należy się zapoznać i do niego się przygotować. Drugi, drugie zadanie jest to zadanie, które będzie zadawał zespół egzaminacyjny i te zadania będą zawierały, będą dotyczyły zagadnienia związanego z literaturą, z innymi dziełami sztuki albo językiem i będzie uczeń miał za zadanie omówić je na podstawie dołączonego do polecenia tekstu czy materiału w postaci tekstu literackiego, nieliterackiego lub tekstu ikonicznego. Tak czy inaczej, czy w jednym, czy w drugim zadaniu ta zmiana polega na tym, jak również na egzaminie pisemnym, że będzie no większy, większy zbiór lektur. I trzeba o tym wyraźnie powiedzieć, że ta zmiana głównie tego dotyczy. Ale też no to nie jest zaskoczeniem dla maturzystów. Uczniowie Naprawdę w szkołach są już uczeni według nowej podstawy, która opiera się na rozszerzonym katalogu lektur. Moim zadaniem jako dyrektora Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej no nie jest teraz ustosunkowywanie się do tego kanonu, który został określony, tylko przeprowadzenie egzaminu zgodnie z tym, jak uczeń był uczony. Ta druga zmiana to jest wydłużenie czasu pracy, jeśli chodzi o język polski na, na poziomie podstawowym. W tym roku było to sto osiemdziesiąt minut, w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim egzamin ten będzie trwał dwieście czterdzieści minut, ale to dobrze chyba, bo przecież bardzo często słyszeliśmy, że jest za mało pytań otwartych. No i te...
Pani dyrektor, a propos czasu, to czas nam się kończy właśnie. Bardzo dziękujemy za tę wizytę.
Chciałabym bardzo uspokoić maturzystów, ale po drugie też zaapelować, żeby ten wrze- miesiąc wrzesień wykorzystali do takiego bardzo zważnego wyboru przedmiotów, które, szczególnie tych przedmiotów dodatkowych, które będą zdawali na egzaminie maturalnym.
I nie bali się, bo z tego, co pani mówi, to jeszcze zawężone wymagania, ale już nowa podstawa programowa, tak.
Nie, absolutnie.
Czyli jak mówili starożytni, stare wino w nowych dzbanach
Tro, no tak może, <laughs> może stare wino w nowych dzbanach, ale z odrobiną też takiej domieszki może jeszcze nieco innych. No, nie chciałabym takich ekstraktów, nie chciałabym, czyli większej liczby lektur.
ekstraktów.
Trzeba czytać lektury. Proszę Państwa, to jest podstawa.
I na tym skończmy. Dziękuję pani bardzo za wizytę.
Bardzo serdecznie dziękuję. Pozdrawiam i życzę powodzenia.